Oto AirPods Max i jeśli tu jesteś, to dlatego, że chcesz wiedzieć, czy po trzech latach użytkowania nadal są warte swojej ceny. Otóż dostałem je. W tym filmie opowiem o wszystkim, czego nauczyłem się na temat tych słuchawek, co mi się podoba, co mi się nie podoba oraz czy są dla Ciebie odpowiednie. Zaczynajmy. Jakość wykonania. Pierwszą rzeczą, o której opowiem, jest coś, w czym trafili w dziesiątkę. Jakość wykonania. Wszystko w tych słuchawkach jest wykonane na najwyższym poziomie, od ramy ze stali nierdzewnej, z teleskopowymi pałąkami, które są przyjemne i miękkie, po nauszniki z aluminium. Jakość wykonania jest niezrównana, co jednak ma też swoje minusy. Jedną z rzeczy, o których słyszałem, jest to, że AirPods Max są zbyt ciężkie, co dla niektórych osób faktycznie może mieć znaczenie. Pożyczyłem je przyjaciółce, która ma dużo mniejszą głowę niż ja, jest naprawdę drobna. I po około dziesięciu do piętnastu minutach użytkowania zaczęła odczuwać zmęczenie. Dla mnie, mając dużą głowę, działają idealnie, o ile nie ruszam się zbyt gwałtownie. Słuchawki są bardzo dobrze wyważone. Mogę ich używać przez około osiem godzin dziennie bez żadnych problemów. Są super wygodne. O komforcie opowiem jeszcze później. Przyciski i sterowanie. Przejdźmy teraz do sterowania. W rzeczywistości znajduje się tu tylko dwa przyciski. Nie ma przycisku zasilania. Z jednej strony mamy Digital Crown, którą można nacisnąć, aby rozpocząć odtwarzanie, zatrzymać muzykę, przewinąć utwory i tak dalej, a także obracać, aby zmieniać głośność. Z drugiej strony znajduje się przycisk do sterowania redukcją hałasu, który pozwala przełączać się między aktywną redukcją hałasu a trybem przezroczystości. Jedną z rzeczy, które naprawdę mi się w nich podoba, jest możliwość jednoczesnego naciskania obu przycisków. W innych słuchawkach jest to zazwyczaj bardzo trudne. Na przykład, gdybyś chciał zatrzymać muzykę i jednocześnie włączyć tryb przezroczystości, musiałbyś użyć dwóch oddzielnych przycisków. U słuchawek Sony na przykład naciskasz, aby zatrzymać, a osobny przycisk służy do trybu przezroczystości. Apple zrobiło tutaj coś naprawdę sprytnego. Dzięki możliwości jednoczesnego naciskania obu przycisków możesz zatrzymać muzykę i aktywować tryb przezroczystości w tym samym momencie. Jeśli ktoś podejdzie, aby porozmawiać, lub jeśli chcesz być świadomy otoczenia, wystarczy nacisnąć oba przyciski jednocześnie. To naprawdę fajna funkcja, o której prawie nikt nie mówi. Komfort i design.
Przechodząc do komfortu, pałąk wykonany z siatki to kolejna innowacyjna cecha, której nie widziałem w innych słuchawkach. Osobiście jestem wielkim fanem tego rozwiązania. Choć pojawiają się pewne obawy dotyczące jego trwałości, na wypadek gdyby się podrwał, na przykład gdyby twój pies zaplątał się w słuchawkach lub coś ostrego w twoim plecaku je uszkodziło, dowiedziałem się, że Apple nalicza około stu dolarów za jego wymianę. Co, szczerze mówiąc, nie jest aż tak źle, skoro nie musisz kupować całego nowego zestawu słuchawek. Dodatkową zaletą pałąka jest to, że będąc zawieszonym, nie powoduje powstawania punktów nacisku. Przy słuchawkach X M pięć zauważyłem, że ze względu na bardzo cienki pałąk, po kilku godzinach użytkowania zaczyna on wywierać nacisk na głowę. Tego problemu nie ma w przypadku AirPods Max, podobnie jak w przypadku nauszników. Wiele innych modeli, takich jak X M pięć lub Bose, które zazwyczaj używają nauszników z syntetycznej skóry, ma tendencję do szybszego zużycia i pękania po około dwóch latach. Są trzy rzeczy, które naprawdę cenię w tych nausznikach wykonanych z siatki. Przewiewność. Ponieważ są wykonane z siatki, a nie z syntetycznej skóry, są niezwykle przewiewne. Trwałość. W przeciwieństwie do syntetycznej skóry, która z czasem zaczyna się odklejać, szczególnie przy wilgoci, siatka pozostaje w bardzo dobrym stanie. Głębokość. Wykonałem szybki pomiar. W słuchawkach X M pięć od krawędzi nausznika do przetworników jest około dwóch centymetrów, natomiast w AirPods Max trzy centymetry. Dzięki temu lepsza cyrkulacja powietrza zapewnia bardziej komfortowe użytkowanie. Inteligentne etui. Przechodząc do etui inteligentnego, nie sposób zaprzeczyć, że w tym etui nie ma niczego tym inteligentnego, jest to dosłownie coś w rodzaju uchwytu magnetycznego. To powiedziawszy, sam design mi nie przeszkadza. Oczywiście nie otrzymujesz pełnej, twardej osłony jak u wielu konkurentów, ale etui chroni większość słuchawek, co uważam za wystarczające, ponieważ AirPods Max są tak solidnie wykonane, że nie obawiam się wkładać ich do plecaka. Co mi jednak przeszkadza, to fakt, że muszę wkładać słuchawki do etui, aby się wyłączyły. Bateria, która wystarcza na dwadzieścia godzin, jest już dość skromna, a jej żywotność jeszcze bardziej spada, jeśli pozostawisz je poza etui, ponieważ potrzebują więcej czasu, by wejść w tryb oszczędzania energii. Szczerze mówiąc, jeśli jestem w domu i nie wychodzę, nie mam ochoty za każdym razem wkładać ich do etui, żeby je wyłączyć, to naprawdę irytujące.
Dodatkowo, jeśli pozostawisz je poza etui przez dłuższy czas, ponad jeden dzień lub nawet kilka godzin, czasami dochodzi do rozłączenia ich ze wszystkimi twoimi urządzeniami. Wyobraź sobie, że kończysz pracę, zostawiasz je na biurku, a następnego dnia, gdy je zakładasz, nie łączą się automatycznie. Aby to naprawić, musisz je zrestartować, przytrzymując oba przyciski przez około pięć sekund, co powoduje krótkie wyłączenie, ponowne uruchomienie, a następnie ponowne połączenie. To jest chyba najbardziej frustrujący aspekt tych słuchawek. Jeśli nie przechowujesz ich w etui, mogą rozłączyć się ze wszystkimi urządzeniami, zmuszając cię do pełnego restartu. Redukcja hałasu, jakość dźwięku i dodatkowe funkcje. Przejdźmy teraz do kolejnych pozytywnych aspektów. Redukcji hałasu i jakości dźwięku, które prawdopodobnie są na najwyższym poziomie. Mogę śmiało powiedzieć, że te słuchawki działają wyjątkowo dobrze i zdecydowanie pozostają aktualne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie mam żadnych zastrzeżeń co do redukcji hałasu, choć czasami można usłyszeć delikatny dźwięk tła, w większości perfekcyjnie wykonują swoje zadanie, co zapewnia ogromną satysfakcję. Jeśli chodzi o tryb przezroczystości, jest on na najwyższym poziomie. Oferuje najlepsze w swojej klasie doświadczenie. Nie powiem, że to uczucie jest takie, jak gdybyś w ogóle nic nie miał na uszach, ale jest to niemal takie uczucie, jakbyś był w dziewięćdziesięciu pięciu procentach świadomy swojego otoczenia. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, jedyną wadą jest to, że te słuchawki nie obsługują dźwięku bezstratnego, co jest naprawdę szkoda. Nawet jeśli kupisz kabel za dwadzieścia pięć euro, złącze Lightning na trzy P i podłączysz go do komputera, aby odtwarzać Apple Music w trybie lossless, nie będą one w stanie tego wykorzystać. Mimo to są to prawdopodobnie jedne z najlepszych słuchawek bezprzewodowych, jakie miałem okazję słuchać. Charakteryzują się doskonałą reprodukcją basów, co jest zapewne jedną z ich największych zalet. Basy brzmią bardzo czysto, potężnie, z dużym boom i oferują niesamowicie immersyjne doświadczenie, szczególnie przy wykorzystaniu dźwięku przestrzennego, którego używam coraz częściej. Jeśli więc zależy Ci na redukcji hałasu, jakości dźwięku lub trwałości po trzech latach, mogę bez wahania powiedzieć, że nadal należą do najlepszych. Integracja z ekosystemem Apple. Ostatnim, ale nie mniej ważnym aspektem jest pełna integracja z ekosystemem Apple, która jest jedną z moich ulubionych funkcji.
Mieszkam w mieszkaniu i czasami po prostu nie mogę puszczać muzyki na pełen regulator o pierwszej nad ranem lub oglądać filmu, nie przeszkadzając sąsiadom. Jeśli chcesz cieszyć się kompletnym, otaczającym dźwiękiem z subwooferem i wszystkim, co do tego należy. Bardzo przydatne jest to, że słuchawki automatycznie przełączają się nie tylko między moim iPhone'em a MacBookiem i odwrotnie, ale także gdy odchodzę od komputera i siadam na kanapie nadal ich używając, wystarczy nacisnąć jeden przycisk na pilocie Apple T V i łączą się natychmiast. Może nie mieszkasz w mieszkaniu, ale jeśli masz dzieci, współlokatorów lub osoby, które idą spać wcześnie, możliwość oglądania czegoś z immersyjnym, przestrzennym dźwiękiem, bez przeszkadzania innym, to ogromna zaleta AirPods Max i oczywiście Apple T V oraz całego ekosystemu. Nie testowałem tej funkcji dogłębnie, ale istnieje opcja udostępniania dźwięków Apple T V. Na przykład, jeśli twój partner lub znajomi mają AirPods Pro, możesz połączyć dwa urządzenia z Apple T V, aby wspólnie cieszyć się doświadczeniem w ciszy. Podsumowanie. Podsumowując, po trzech latach mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że nie żałuję zakupu. Te słuchawki zastąpiły moje Sony X M pięć. Nie chodzi o to, że Sony są złe. Po prostu w ekosystemie Apple ta opcja okazuje się lepsza.